Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. Kolejny materiał, tym razem nagrywamy go już w zasadzie na żywo, tak jak docierają do mnie sprzęty i należą Wam się też słowa wytłumaczenia, dlaczego tak długo nie było publikacji. Raz, że troszeczkę w niewłaściwe elementy wpakowałem swoje siły i środki, bo mam nagranych kilka materiałów, których nie mogę wypuścić, bo produkty w nich umieszczone i jeszcze nie miały premiery, bo niestety wszystko się troszeczkę rozjechało i tak po prostu zamiast nagrać filmy, które mogę Wam wypuścić, pokazać, tak kilka sobie leży gotowych do opublikowania. A druga sprawa, która na jakiś czas też mnie wyłączyła z nagrywania, to pewnie będą się pytania pojawiały w komentarzach. Jestem po operacji, miałem krótki pobyt w szpitalu, wszystko już jest w porządeczku, więc nie przedłużamy, moi drodzy, jedziemy z kolejnym materiałem, kolejnym filmem, a dzisiaj dla Was klawiaturka za 300, 60% za 300 i to naprawdę fajnej klawiaturki, dlatego zaczynamy! Jak pewnie spora część z Was wie, od dłuższego czasu korzystam z peryferiów ergonomicznych. Jest to trackball i jest to klawiatura K860 od Logitecha. I o ile uważam to za naprawdę świetną klawiaturę do pracy, jest mega wygodna, to do grania jest beznadziejna. Jest turboszrotem, jeżeli chodzi o granie. Chociażby N-key rollover, czy też opóźnienie, jakie tutaj się pojawia, powodują, że granie na tej klawiaturze to dla mnie ostateczna ostateczność. Na szczęście jakiś czas temu Genesis wysłało mi na testy swoją nową klawiaturę, Genesis Thor 660. 60% klawiaturę bezprzewodową, co też było mega ważne, bo teraz po prostu zmieniając klawiaturę, to te odkładam na bok, biorę te i działają. To jest jeden pstryczek tutaj z tyłu sobie robię, o, pstryk on, ona się zaświeca i jest gotowa do akcji. O, teraz się zaświeca. I jest gotowa do akcji i mogę grać, przełączając się z jednej na drugą w zasadzie od razu. I to mi ostatnio uratowało po prostu tyłek, bo naprawdę mogłem sobie pograć bez żadnego stresu i bez konieczności przekładania jednej klawiatury, drugiej klawiatury, kombinacji z przewodami, bo to znowu wracamy do podstaw bezprzewodowa. No i na Bluetootha, ja wiem, spora część z Was powie, Jezus Maria, na Bluetootha grać? Mordo, ja gram teraz tak niewiele, że naprawdę klawiatura na Bluetootha w 100% mi wystarcza i gram głównie for fun, więc typowo opóźnienie, jakie się pojawia, raz, że nie jest tak bardzo odczuwalne, a dwa, nie przeszkadza mi ani troszeczkę. Ale wracając do konkretów, klawiatura Genesis Thor 660 jest klawiaturą 60%. Jak już zauważyliście, występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. 300 przyjdzie Wam za nią zapłacić, co uważam, że jest całkiem znośną ceną. I naprawdę stosunek cena do jakości wypada tutaj świetnie. Zaczynając od pozytywów, 60% to rozmiar, który wystarczy do większości gier. Tak na dobrą sprawę nie ma potrzeby zaśmiecać sobie biurka większymi klawiaturami, jeżeli Twoje stanowisko służy tylko i wyłącznie do grania. Dla wszystkich, którzy jednak nie orientują się w rozmiarach klawiatur, no to 100% to jest pełna klawiatura z blokiem numerycznym. W zasadzie mogę Wam to teraz pokazać. TKLK albo 80% to jest klawiatura, w której utniemy sobie blok numeryczny, a 60% to jest pozbawienie jeszcze strzałek i klawiszy funkcyjnych tutaj oraz oczywiście rzędu F-ów na górze, bo wszystko jest jako podwójna funkcja cyfry. Jeżeli chodzi o podwójne funkcje, to w tej klawiaturze dosłownie każdy jeden klawisz ma przypisane dwie akcje, więc na pewno będziecie musieli się polubić z przyciskiem na dole po prawej stronie FN, który sprawia, że klawisze właśnie podejmują drugą akcję. Na szczęście również wszystko jest czytelnie opisane i bez żadnego problemu odnajdziecie się we wszystkich klawiszach. Drugorzędne funkcje to tak na dobrą sprawę zmora mniejszych klawiatur, ze względu na to, że bardzo często funkcje, których używamy jednak w jakimś stopniu, są przeniesione na klawisze, których o to nie podejrzewamy. I w przypadku wielu klawiatur chyba najpopularniejszym układem, który jest, to przycisk funkcyjny i J, K i L to są klawisze odpowiadające za strzałki. Co dla mnie totalnie nie miało żadnego sensu i korzystanie ze strzałek w przypadku takiej klawiatury było absolutnie niewygodne, ponieważ nigdy w ciemno nie byłem w stanie znaleźć tego poprawnego układu. Część klawiatur, jak HyperX Alloy Origins 60, którego również recenzowałem w jednym z filmów Morele, ma zrobione tak, że funkcyjny jest przeniesiony całkowicie na prawo na zewnątrz i wtedy trzy najbliższe klawisze to są strzałki. Genesis zrobiło coś jeszcze lepszego, ponieważ zrobiło to super intuicyjnie. Jak wciśniesz funkcyjny, to wsad to są strzałki. Nie dało się tego zrobić prościej, nie dało się zrobić tego bardziej intuicyjnie, więc totalnie wielki plus za sam układ klawiszy. Następnie mamy łączność. O ile można tę klawiaturę klasycznie podłączyć przewodem USB typu C, który jest w zestawie do komputera i korzystać z niej jako z klawiatury przewodowej, to również klawiatura została wyposażona w baterię o pojemności 3000 mAh i moduł Bluetooth. Moduł Bluetooth, który pozwala nam na połączenie się i sparowanie z trzema urządzeniami i szybkie przełączanie się pomiędzy urządzeniem 1, 2 i 3. Więc jeżeli macie komputer w pracy i laptopa w domu, albo odwrotnie, to możecie tę klawiaturę zapakować do plecaka i tylko przełączając się pomiędzy sparowanymi urządzeniami przechodzić z jednego na drugie bez konieczności parowania się za każdym razem. No teraz przytrzymaj 30 sekund, aż zacznie mrygać, parujesz się. Nie. Tutaj to robisz bardzo szybko, bardzo sprawnie i naprawdę trzeba ich też za to pochwalić. No i w sumie mówiąc o tym, to trzy urządzenia moim zdaniem jest totalnie spoko. Wiele firm daje 5 urządzeń, co jest overkillem, bo nie wyobrażam sobie, żebym do 5 różnych urządzeń potrzebował podłączać tę samą jedną klawiaturę. 3 idealnie. Zanim przejdziemy do wnętrza, no to jeszcze keycapy. Mamy tutaj do czynienia z puddingami. Puddingami z PBT, co sprawia, że już mamy do czynienia z podwójnym tak na dobrą sprawę odlewaniem. Siłą rzeczy musimy to zrobić i dzięki temu podświetlenie tej klawiatury również bardzo ładnie się rozchodzi. Minus to jednak muszę wytknąć, ponieważ na wielu klawiszach są artefakty z odlewania. No niestety widać, że tutaj kontrola jakości musi troszeczkę jeszcze popracować, ponieważ na szczytach wielu klawiszy widać fragmenty pozostałe po ich odlewaniu. Co niestety troszeczkę psuje wrażenie estetyczne. Na szczęście z drugiej strony one są od góry, od tyłu, więc jak korzystamy z klawiatury normalnie, to ich nie widzimy. Ale jak się przyjrzycie klawiaturze, to je widać. Zwłaszcza na czarnej. Ale dla wielu z Was również będzie ważne to, co pod tymi keycapami się chowa. A Genesis również nas tutaj rozpieszcza, ponieważ w cenie 300 zł dostajemy klawiaturę 60% na Gateronach. Nie są to Kailhe, nie są to Outemu, są to Gaterony, czyli naprawdę jakościowo spoko switche. Są to Gaterony czerwone, liniowe, moje w zasadzie ulubione, jeżeli chodzi o same doświadczenia, chociaż żółte również zdecydowanie bardzo, bardzo mi się podobają. A dodatkowo Genesis również zadbał tutaj o to, żeby fabrycznie klawiatury miały nasmarowane stabilizatory. Co za tym idzie, samo doświadczenie skorzystania z tej klawiatury jest naprawdę w porządeczku. Totalnie, jeżeli chodzi o klawkę za 300 zł, To tak na dobrą sprawę nie miałem większych oczekiwań. Spodziewałem się tego, że będzie ok. No tak, na rynku jest sporo fajnych alternatyw, sporo fajnych, większych klawiatur za 300 zł można dostać. Oczywiście mówimy o tych mniejszych producentach, bo jeżeli chodzi o dużych producentów, no to oni wiecie, 500 zł i więcej dawaj na klawiaturę, bo inaczej po prostu nie dostaniesz nic, chyba że membranę albo w przypadku Steela hybrydę. Tak, mali producenci walczą o naszą uwagę i chociażby Dream Machines Dreamkey, którego ostatnio recenzowałem w wersji TKL, również będzie kosztował podobnie. Modecom Volcano LAN Party BT też będzie kosztował podobnie. W tym samym pułapie cenowym będzie propozycja od SPC GK630. I tutaj tak na dobrą sprawę każdy producent daje nam coś innego i niestety nie mogąc dać nam wszystkiego naraz, poświęca część jednej funkcjonalności na rzecz drugiej. Dzięki temu wybór klawiatury w tym pułapie cenowym jest naprawdę tak fajnie i przyjemnie zróżnicowany. Mówiąc o samej konstrukcji, mamy tutaj do czynienia z klasyczną formą odlewu klawiatury 60%. Solidny, gruby plastik, więc nie ma tutaj żadnej mowy o odkształceniu się czy wyginaniu tego plastiku. Nóżek do regulacji ze względu na samo profilowanie klawiatury już na starcie oczywiście brak. Mamy 4 gumowe stopki, które zapobiegają ślizganiu się klawiatury i trzeba przyznać, że działają całkiem sprawnie, całkiem spoko. Jeżeli chodzi o wrażenia z pisania, no to czerwone gaterony, tak jak powiedziałem, na równo z żółtymi, to są jedne z moich ulubionych przełączników, zwłaszcza w tych tanich klawiaturach. Jeżeli uda się dorwać gaterona czerwonego albo żółtego, to zdecydowanie wiem, że ta klawiatura będzie naprawdę fajnym produktem. Z przyjemnych rzeczy to po podłączeniu tej klawiatury do komputera dostajemy również dostęp do oprogramowania, które należy uprzednio pobrać ze strony producenta. Jeżeli chodzi o softa, to jak w przypadku tanich klawiatur, no trzeba mieć poprawkę i trochę cierpliwości. Design turbo prosty, jednak w tej prostocie jest metoda i bez żadnego problemu powinniście być w stanie odnaleźć się we wszystkich proponowanych tutaj funkcjach. W pierwszej zakładce oczywiście przypisanie klawiszy i jego dostosowywanie, klikając na dany klawisz i wybierając funkcję, jaką on ma pełnić. Super proste. Druga zakładka to podświetlenie, które na początku może wydawać się specyficzne, ale jak tylko się wczytacie tak na dobrą sprawę albo przyzwyczaicie do tego układu, to też nie będzie miało przed Wami żadnych tajemnic. Dalej mamy tryb gry, którego ja osobiście, przyznam się szczerze, w przypadku żadnej klawiatury nigdy nie używałem. No i na samym końcu edytor makr, który również tylko pod testy zazwyczaj używam, więc nie powiem Wam o nim więcej, dla mnie mogłoby go nie być. A zbierając to wszystko raz jeszcze do kupy i podsumowując dzisiejszy materiał, moi drodzy, jeżeli chodzi o klawiatury małe, minimalistyczne dla graczy, to w przypadku 60% jest naprawdę mały wybór, zwłaszcza jeżeli mówimy o tanich klawiaturach. Mamy 65%, chyba najbliżej zbliżone do tej ceny, to jest Modecom Volcano LAN Party BT, o którym mówiłem wcześniej. Niżej będą jakieś Kruxy czy Redragony, więc wybór jako taki jest naprawdę ograniczony. I tutaj jeżeli chodzi o sam design, wykonanie, jak i jakość tego wykonania, no może poza tymi keycapami, które no niestety mają artefakty poprodukcyjne, to realnie nie mam się do czego przy tej klawiaturze przyczepić. I ponadto występuje w dwóch wersjach kolorystycznych. A jeżeli chcielibyście dorwać jedną z tych klawiatur, to koniecznie zasubskrybujcie, bo w następnym filmie będzie konkurs, gdzie do wygrania będzie jedna z nich. I to zwycięzca wybierze, czy białą, czy czarną będę mu musiał wysłać. Dlatego też, moi drodzy, nie czekajcie, subskrybujcie, zostawcie w komentarzach wasze przemyślenia dotyczące tych klawiatur. Czy za 300 zł 60% klawiatura na czerwonych gateronach ze smarowanymi stabami i puddingami w standardzie to dobry deal? Czy może jednak nie do końca? Jeżeli nie do końca, to oczywiście napiszcie, co byłoby lepszym wyborem w tej cenie, a ja na dzisiaj znikam. Linki do klawiatur jak zwykle znajdziecie na samym dole. Do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że częściej. Na razie i cześć.